Oczko z tyłu. Kuczyńska teraz z Patricią Bright, Anna Jakubiuk za trzy punkty trafia! Jest faulowana tutaj ekspresja radości.
Natomiast bydgoszczanki nieco zagubione, nie mogą się odpowiednio wstrzelić. Świetne rozegranie, rzut trzypunktowy, celny teraz w wykonaniu Anny Jakubiuk. Oleż dogranie do Patrici Bright, rewelacyjnie. Przyczaiła się pod koszem, nie pilnowała.
trzy zero. No w każdym razie będą w czołówce wrocławianki. Natomiast zespół z Torunia na razie będzie razem z Politechniką Poznańską i G T K Gdynia na dole tabeli.
Strzapowana w tej chwili świetnie przez Michaelę Fekete. No i teraz wolne, totalnie wolne, pomalowane. Trumna była otwarta, że tak.
Ładnie. Ładna zbiórka Jakubiuk i dobitka z powietrza.
Arki Gdynia. Sutton z półdystansu, oj mocno ten rzut chyba lepiej, bo gdyby rzuciła o tablicę, ale przejęła piłkę, zabrała w zasadzie z rąk Soni Greinacher Anna
Próbowała indywidualnego zagrania Slamowa, ale tą piłkę wywalczyły wrocławianki i Sutton.
Ton oddaje do Klat. Klat nie trafia za trzy punkty. Walka w parterze, piłka ostatecznie do Sutton, która jest faulowana w akcji.